Witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga techniczno-rozrywkowego. Moja radość jest dzisiaj wielka, ponieważ zaczynamy nowy etap. Nowym etapem będzie murowanie ścian. Pokażę Wam po, pokrótce, jak zostały zakończone tutaj, yy, został zakończony etap fundamentów. Mamy yy, zrobione, zrobioną izolację wewnętrzną fundamentów. Zostawiliśmy sobie celowo tutaj na zewnątrz jeszcze gołe te fundamenty, ponieważ czekamy, żeby one nam bardzo dobrze wyschły. Najprawdopodobniej dzisiaj to będzie zrobione, przesmarowane jeszcze raz tym lepikiem. I kolejnym etapem będzie kładzenie pierwszej warstwy. Pierwszej warstwy. Pierwsza warstwa będzie robiona z Ytongu, z gazobetonu. Zobaczcie sobie. Już Wam opowiem, dlaczego tylko jedna paleta, a w zasadzie dwie. Kolejna jest tam. Mieliśmy taką sytuację, że został zamówiony transport, ale niestety firma nie wyrabia się troszeczkę z, z, z rozwożeniem tego materiału. Mają naprawdę nawał roboty. Także postanowiliśmy przywieźć dwie palety na przyczepce, rozładować je ręcznie tutaj i zacząć oczywiście od pierwszej warstwy. Pierwsza warstwa będzie murowana na zaprawie cementowej, dlatego bardzo ważne jest, żeby ona sobie tutaj wyschła porządnie. Oczywiście bardzo ważną rzeczą jest, żeby zrobić to bardzo prosto, starannie, aby kolejne warstwy już szły w górę do pionu, do poziomu. Także tym zajmiemy się dzisiaj. Oglądajcie do końca ten odcinek, będzie bardzo ciekawie. Postaram się nagrać kilka fajnych timelapsów. Ogólnie pogoda dopisuje. Mamy co prawda od rana zero stopni, ale jestem dobrej myśli, że z tego pięknego słońca zrobi się tutaj nawet do piętnastu dzisiaj. Także pogoda będzie sprzyjać. Tymczasem oglądajcie kolejną część filmów. I tak to już wygląda. Jak widzicie, żwir mamy już przesiany przez sito. Woda nalana, cement leży. Za chwilę będziemy robić zaprawę. Roznieśliśmy sobie mniej więcej te pustaki po całej budowie, żeby nam się lepiej murowało.
No i słuchajcie, zaczynamy. Na początek obmieciemy sobie całe fundamenty z niepotrzebnego piasku. Następnie będziemy rozwijać taką oto papę, folię, którą tutaj mam. I później zaczniemy murowanie pierwszej warstwy. I słuchajcie, mamy zrobioną już pierwszą betoniarkę. Proporcje są bardzo podobne jak przy murowaniu fundamentów, z tym, że dzisiaj dawaliśmy troszeczkę mniej żwiru. Proporcje są następujące. Jeden worek cementu, trzynaście łopat żwiru, woda oraz uplastyczniacz. Jedna saszetka uplastyczniacza na betoniarkę. Konsystencję należy cały czas sprawdzać, żeby była w miarę taka plastyczna. Czasami bywa tak, że zalecają pół saszetki uplastyczniacza, ale to nie, nie zawsze wystarcza. Jak się, jak się taką zaprawą muruje, to widać po prostu, że ona jest mało plastyczna i trzeba jednak całą saszetkę wsypać. No za chwilę ważny moment. Murujemy pierwszą warstwę, zaczynamy. Już sobie zobaczycie, jak to wygląda.
Pierwszy ładny pustak jakiś z narożniczkiem.
No, siedzi ładnie. Myślałem, że będzie za rzadka ta zaprawa, ale jednak jest wszystko ok.
Nie,
No i podobnie jak przy M-kach, nie? Zawsze trzeba kontrolować ten poziom.
pierwsza jest najważniejsza.
No. Poziom, pion.
Tak ma być. Cofnięty.
No, czasami pewnie bywa, będzie tak, że ten fundament też nie był może super zarówno.
Nie, no. Nie no, to trzeba do niego trzeba do... Wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze.
Przechodzimy w kolejny narożnik. Na każdym jednym narożniku musimy sobie ustawić właśnie tak jeden pustak.
Sprawdzamy jeszcze raz przekątne. No. No, słuchajcie, idealnie. dwa milimetry różnicy. Pionowe spoiny robimy na klej. Zobaczcie sobie, jak to wygląda dokładnie. W ten sposób. A pionowe na zaprawę. Zrobię sobie teraz taki mały spacerek. Pokażę Wam, co udało nam się zrobić do obiadu. Tak to wygląda. Jak widzicie, jeszcze ściany środkowe nam zostały. I cały tamten tył. Cały tył. Prowadzę Was, jak to wygląda. Tu będziemy najprawdopodobniej cięli tą papę, bo to nam się nie podoba. Jak to tutaj, tutaj wychodzi strasznie. Ona w ogóle się, mam wrażenie, rozciągnęła od słońca.
Także został jeszcze ten odcinek i ten środek. Witajcie w kolejnym dniu murowania ścian. Słuchajcie, właśnie przyjeżdża transport do nas z pustakami. Muszę odjechać autem z wyjazdu, zrobić mu miejsce. Króciutki timelapse z rozładunku za chwilę. I mamy już po rozładunku pierwszej części. Tu jest dziesięć palet, z tego jedną już wzięliśmy. Powoli będziemy to przenosić. Przyjedzie jeszcze osiem za jakieś dwie godziny. A mamy gdzie nosić, bo plac budowy jest tam. Mamy już komplet pustaków rozładowany. Udało się przenieść tutaj raz, dwa, trzy, cztery palety. Tak to wygląda. Jedna jest na drodze, trzeba będzie ją za chwilę usunąć. Ogólnie zamówiliśmy dziewięćset sześćdziesiąt sztuk. Yy, może być taka sytuacja, że będzie wiele nadproży, yy, i wyjdzie jeszcze jakaś jedna paleta, nie cała jedna paleta, może pół. Także to się później przywiezie, domówi. Yy, ogółem yy, w projekcie wyszło tysiąc osiem sztuk bodajże tych pustaków. Tak jak widzicie, tutaj mamy już trochę rozwiezionych.
Jeszcze tylko jedna paleta w to właśnie miejsce, gdzieś tu trzeba będzie to rozłożyć. I tak na cztery warstwy powinno, powinno to na razie starczyć. Później będziemy sobie sukcesywnie dowozić te pustaki z tego wjazdu aż właśnie tutaj na teren budowy. Przyjechał również klej do cienkich spoin. Kupiłem biały. Miałem możliwość wyboru jeszcze koloru na jakiś ciemny, ale myślę, że biały będzie chyba najlepszy. Później te fugi mogą świecić. Budynek będzie tylko szpachlowany od środka, także biel będzie chyba najlepsza do spoinowania tych pustaków. Jeszcze tylko ostatni rzut oka na to wszystko. I jutro bierzemy się od samego rana do murowania. Zostańcie ze mną. Witam Was już w trzecim dniu murowania ścian. Poprzednie dwa dni były dniami bardziej takimi organizacyjnymi. Przyjechał materiał, nosiliśmy go tutaj na budowę. Dzisiaj to jest już ten właściwy dzień, gdzie naprawdę polecimy w górę z murami. Zostańcie z nami. Więc tak, zaczniemy od wsypywania kleju. Klej musi mieć oto taką konsystencję, jak widzicie. Należy odczekać teraz pięć minut, później ponownie przemieszać i można nakładać klej na pustaki. Wcześniej te powierzchnie były przeszlifowane takimi właśnie tarkami. To jest taka w zasadzie kupna.
Zwłaszcza złącza tych pustaków naj, najgorsze, żeby nie wystawały.
No, to złącza. Chodzi o to, żeby, żeby zniwelować tą różnicę, które, te różnice, które tu powstały w trakcie układania tej warstwy w ten sposób, oto, no taką tradycyjną, ręcznie robioną. Mamy już klej.
Klej. Jedziemy.
Już mogę stawiać?
Kładź, kładź.
No i drodzy Państwo, pierwsza, druga warstwa w zasadzie idzie.
No, dobra. To musi być pion. Dobra. No, widzisz tutaj.
Ona tutaj jeździ.
Nic.
Co?
Dobrze, to, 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 ale to musi być pion. I troszeczkę.
On jest w ogóle tutaj.
Teraz, tak teraz.
Jedziemy dalej. I słuchajcie, na końcu tej warstwy został nam taki kawałek. Dosłownie pół centymetra nie wchodzi cały pustak. Można zrobić taki myk.
Inny też.
Można zrobić taki myk, że pozbywamy się po prostu tego oryginalnego.
Robimy sobie serce. I mamy dwa.
Mamy dwa wklęsłe, widzicie?
Może wyjdzie. Akurat może spasuje.
Może, może wtedy wejdzie. Zobaczymy, czy to spasuje.
Idealnie.
Idealnie się spasował. Także wszystkie, wszystkie myki dozwolone, wszystkie chwyty dozwolone przy układaniu takich pustaków.
siedem pięćdziesiąt to jest, a nie.
Bardzo fajna sprawa. Osobiście polecam, bo już mi się to zaczyna podobać. Najlepsze jest to, że to tak szybko idzie. Także zobaczcie sobie jeszcze, jak to wygląda. Słuchajcie, przyjęliśmy taki system, że jedziemy pierwszą warstwę,
cztery pięć warstw do góry.
później wchodzimy trochę tutaj, się wcinamy w klin i zaczynamy już tutaj od następnej i będziemy się cofać. Cofać aż do początku, tam zaczynaliśmy. No ważne jest, żeby sobie dobrze ustawić te narożniki. Tutaj musi być idealnie. Teraz będziemy ściągać, pewnie zauważyliście, tutaj zwisa taki klej brzydki. To wszystko można ściągnąć szpachelką, podszpachlować.
To można sobie...
Nie wiem, czy dobrze to widać. Chyba tak. Także ja to oblecę wszystko. Ten, ten nadmiar kleju ściągnę.
Nie tak, o. A tu, daj, daj, daj.
No, można go, można go
I tak.
No, ciężko mi było przed chwilą jedną ręką to robić,
Ale można sobie to wykorzystać.
ale wiadomo, wszędzie są takie drobne, drobne szczeliny jak tutaj.
Na fugi. Można to wykorzystać.
Można to wszystko zaszpachlować.
Dobra, z drugiej strony to samo.
No, lepiej tego pilnować. Myślę, że bo ten klej chyba dosyć szybko wiąże.
Można przygotować się.
Także lepiej to zrobić zawczasu. Później można zapomnieć. Przelecę jeszcze tak szybko po tej ścianie i pokażę Wam w normalnym tempie, jak nam to wyszło. Pięć warstw. Pozostała część już będzie z rusztowania robiona. Te dziury oczywiście to wszystko się później zalepi, także nie ma problemu. Od środka wygląda to tak. Taka jedna uwaga, trzeba uważać, żeby te spoiny po prostu równo w miarę leżały. Gdzieś tam jedna nam się trafiła, taka nie bardzo ktoś przeoczył, ale to wszystko nie szkodzi. Wszystko się wyprostuje później. Kolejną ścianą będzie ta, drodzy Państwo, ta długa. Później następna i będziemy zamykać tę beczkę. A ja zapraszam Was na takiego dłuższego timelapsa z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie wyjdzie. Póki co pogoda dopisuje. Działamy dalej.
Kręcę teraz dla Was urywek taki po pierwszym rzucie, że tak powiem. Zobaczcie sobie, jak to wyszło. Na timelapsie już widzieliście. Teraz trochę z innej perspektywy. Została nam tylko jeszcze ta ściana. Cała beczka, że tak powiem, zamknięta do wysokości pięciu warstw. A dlaczego do, do wysokości pięciu warstw? Ponieważ resztę trzeba będzie już zrobić z rusztowania. Yy, tutaj były jeszcze takie dwie sprawy, o których Wam powiem za chwilę. Tutaj będzie okno. Jak, jak macie te strzałki wymalowane. I tutaj również będzie okno. Mniej więcej gdzieś tutaj. Tutaj były takie specjalne pręty wkładane. Zapewne widzieliście to na timelapsie. Było wyżłobione w tej warstwie czwartej. Było wyżłobione pod takie specjalne pręty ucięte. No specjalne, po prostu są to zwykłe pręty F I, bodajże F I dziesięć. Już teraz nie pamiętam, ale chyba F I dziesięć. One były zatopione w kleju i na to przyszła ta warstwa piąta. Tutaj będzie po prostu już okno. Tak sobie tutaj to wszystko chcę rozłożyć, że tutaj będzie najprawdopodobniej jakiś blacik i on będzie poniżej okna. Także nie, nie chciałem, żeby blat mi się stykał równo z oknem. Także tutaj podnieśliśmy o tą jedną warstwę. Okno będzie trochę wyżej. Jeszcze tylko sobie wyjdę stąd i pokażę Wam, jak to wygląda.
O, tak prezentuje się prawie połowa budynku.